Okej, można powiedzieć, że idziemy za ciosem, tudzież kontynuujemy operację z niebytu w odbyt. Tym razem bierzemy swój skład. Jeszcze trzech, powiedzmy, ludzi, z czego pan Kage. Dlaczego? Bo jak go stracę, to mi go nie będzie szkoda. A do tego Mayo i Wallace. Zobaczymy, jak sobie poradzą. Co tu mamy do zrobienia?
Vega Spaceport is heavily defended by some of the NEC's most elite forces. It's possibly the most secure quadrant on Caprice, but we have few options. Find a way inside and locate a ship to get us off the planet.
Tak, trzeba dotrzeć do jakiegoś portu kosmicznego, żeby znaleźć sobie jakiś alternatywny środek transportu. Bo naszego Fury zniszczono. Niestety. Zobaczmy swojego Geara. <clears throat> Wyposażyłem w Gatling Laser Cannon, średnie te Medium Rocket Packi oraz Heavy Guided Mortar. Czyli wracamy z powrotem do tego dobrego. No. I, że tak powiem. Zobaczmy, czy to nam się uda i czy nie spieprzę czegoś. No cóż, znałem życie, na bank majonez coś spierdolę. Dlatego, że nie mogę mieć mojego ulubionego Geara, tylko muszę jeździć tym chujstwem. Tak to bym zapakował całego wyrzutniami, masą rakiet, ciężkim sprzętem i bym się kurde świetnie bawił.
The Vega spaceport is down there. If you can get past one of the most patrolled quadrants on Caprice, you might just find a ride back home.
Kutasa z kiełbasy.
At least as far as the asteroid mines, anyway.
<laughs> Yeah, go fuck yourself, dude. Oh yeah. Oh, you have a flying ship, hey? Say, Adam. So what do we have here?
Reading a lot of activity up ahead, Commander.
Oh, really? No! Kurwa, jeden strzał i kontrolę ognia mnie rozwalili.
Incoming! Enemy engaging.
Oho, i nie mogę się już poruszać. Kręcić torsem. No kurwa, co za szmata.
Incoming!
Znowu to samo.
The Vega spaceport is down there. If you can get past one of the most patrolled quadrants on Caprice, you might just find a ride back home.
Nie było sensu.
At least as far as the asteroid mines, anyway.
Tym razem pokażę wam, jak bardzo groźne są one-hitowe uderzenia. Po prostu ta gra nie przebacza. I to straszliwie nie przebacza. <clears throat> Jeśli tylko macie możliwość, <clears throat> znaczy jeżeli przeciwnik tylko ma możliwość, żeby wam strzelić o tak sobie i akurat wpadnie to w jakiś weak spot, to wy możecie być urządzeni do końca misji.
Reading a lot of activity up ahead, Commander.
I chuj. No właśnie. <clears throat> No kurwa już. Mhm.
I'm under attack.
All finished here.
O really.
Let's do it.
Tyleż winno starczyć. A jak? Kabum. <clears throat> Widzicie, to nie jest trudne tak de facto, ale wystarczy odrobinka pecha, szczypta, małe ciuciu. Już się zesrało. Ups. Aha, to te latacze, okej. Uff. Te skurwiele potrafią być wredne. Ajajajajajajajaj. Straciłem pęd, idąc pod górę. Tam coś jest, bo to takie... U?
This is definitely not a blood on the walls and march in kind of situation.
Look, the door's only open for the convoys. I guess we could try sneaking in when they're coming in and out.
We'd definitely be spotted if we did it here. Let's go back to the cliffside and see if there's a good place to hop on.
Chwilkę. Ta. Za dużo, za dużo. Obstawy i chuj. Może tędy się da wliść? Kurwa. No, oczywiście se nie dadzą rady. Ech. Skład.
Yes, sir. On it. Let's do it.
Tylko się nie wjebcie.
Firing!
Kurwa.
Incoming!
You bet, boss.
Tu.
Enemy engaged.
Incoming!
Firing!
Check. Okay. Come on!
Gdzie wy idioci, no?
Standing by. I'm on it.
Firing!
O Chryste Panie.
Ah, this looks like a main road. Let's get up into the hills to avoid being spotted.
Aha. O really. Fakt, ale to mi mówi człowiek, który... Kurwa, walczycie z tymi działami, to wam zaraz wpierdolę. Skype'a powinienem wyłączyć, bo zaraz mi te jakieś frędzle tam zaczną wyskakiwać. Ech, niestety. Upsi.
Wait, what? Nigga, please?
Your funeral.
What? No nie, straciliśmy jednego.
Come on!
Kurwa, no przecież to jest...
Come on!
That's that.
Żal.pl. Już nie będę powracał po frajera. Okej. Mam nadzieję, że będzie tylko zraniony, a nie zabity, bo nie wybuchł Gear, więc prawdopodobnie tak. No kurwa, możesz go zaznaczyć, zjebie.
I'm under attack.
One down.
Firing. Firing.
Okej.
Enemy engaging. Oh,
Enemy engaged.
For Peace River!
Kogoś żeśmy stracili? Pewnie tak, chociaż... A, pierdolę, no co za idioci. Ale dobra, jeżeli zginęli, to powtórzę, jeśli nie, to nie. Zobaczmy, czy mi się w ogóle uda do tam dojść.
Let's keep looking. I don't see any trucks around here.
Mhm.
We're gonna have to hit these guys, Commander. Come on!
Get up to the edge of the cliff and check it out. Good work, sir. Just keep your head down and enjoy the ride.
Okej. Masakra. Ale tak jak powiedziałem, nie maskuję tych porażek. I zostanę no chyba, że tak jak w poprzedniej tej, znaczy w tej Gomorze, tak? Jeżeli po prostu źle mi idzie i tyle razy, że nawet powtarzając misję jest jakaś bzdura.